Siema, siema, e, młode ziomalki, tak? Ja jestem e, z Polski i urodziłem się w Polsce i chodziłem do ogólniaka, tak? Też byłem tacy jak wy, tak? Kaptur na głowę, ławeczka, loleczki, piweczko, tam takie rzeczy, tak? Też miałem troszeczkę zero pojęcia, Polska trzymała schemat Polski. <laughs> Trzyma mnie bardzo w gobertmach taki, że nie mogłem wyjrzeć poza wyższą trawę, tak? Że tak mi kurwa ucinało, tak mi wszyscy ten, coś chciałem zrobić, tylko mówię, nie, nie rób, bez sensu, tato, tato potrzebuję, nie, nie rób tego, tak się nie robi. Ja się wstałem, ty, co słuchaj, nie, tak nie rób. I tu jest właśnie kurwa problem, wiesz? Dlatego wy młodzi ludzie musicie posłuchać kurwa mnie albo siebie samego. Posłuchajcie mnie bardzo uważnie, bo powiem wam rzeczy, które zmienią wam e, tor myślenia i życia, tak? I, I chcę was nakłonić na taką małą inwestycję i zmianę myślenia w młodym wieku, że po prostu e, jak, jak ja bym zmienił swoje życie e, w młodym wieku, swoje myślenie i życie i, i sposób wkładania pieniędzy gdzieś, to bym ja w ogóle, mój sukces by był trzy razy szybszy, tak? Teraz mieszkam w Azji, jestem dwadzieścia pięć lat poza Polską, jestem niezależny finansowo, tak? Nie pracuję i jestem zadowolony z tego, co mam, tak? A jak ja to zrobiłem, tak? I co ja, okej, nieważne, jak, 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 jak ja to zrobiłem. Ja powiem tylko, co wam polecę zrobić od zera, żebyście kiedyś w przyszłości może mieli coś pieniędzy, tak? Ja, ja wiem, że to jest Polska, tak? Polska jest, ja też się urodziłem w latach osiemdziesiątych w Polsce i jest, była, była, psy dupy szczekały, tak? Można było, kurde, e, e, warkoczem o kankuli się, się łeb rozbić, tak? Bo taka była, kurwa, za, za, zadupie i minus czterdzieści procent bezrobocia, tak? Jestem na, nauczony po, tak po prostu takich ekstremalnych rzeczy, które teraz wam będę mówił, jak, co ja myślę, żeby zrobić, tak? I pierwsza rzecz, co wam polecił, to wziąć, po domu pochodzić i pokolekcjonować rzeczy, które można sprzedać na Allegro, tak? Wszystkie tam rzeczy, jakieś stare telefony, zepsute telefony, nie wiem, tam mama może coś ma, tata, tak, brat, siostra, jakieś tam, nie wiem, zabawki, stare ubrania, coś. Wiesz, wszystko na Allegro pieprza i zobaczyć, co się sprzeda, a co nie, nie? Później, wiesz, też możesz iść na Facebook i zacząć wpisywać, wiesz, za darmo jakieś, wiesz, coś. Na przykład za darmo meble, za darmo coś. Zawsze coś ludzie dodają za, za, za darmo, wiesz, na, na tym, na, na Facebooku. Zawsze za darmo. Brać te za darmo rzeczy, później je wziąć, e, sprzedawać na, na Allegro albo gdzieś na ten, na tej samej stronie Marketplace. Tak, tak, tylko nie od razu, bo ludzie będą, o co ty kurwa, kupiłeś za darmo, to sprzedajesz. Poczekaj dwa miesiące, miesiąc czasu i sprzedawać to. I tak robi też kasę, wiesz? Takie flipping to się nazywa. Takie coś robią na dużą skalę duże, bogaci ludzie z mieszkaniami albo z działkami. Tak, tylko ty rób takie właśnie na początku, bo to jest twoje, jesteś młody chłopak, czy ta dziewczyna i potrzebujesz, tak wiesz, się rozkręcić, bo też się musisz czegoś nauczyć, tak? Od samych podstaw też trzeba się nauczyć, tam to sprzedać książkę, sprzedać to tamto, to w przyszłości może urosnąć do czegoś takiego, takiego dużego, tak? Jeszcze jest taka jazda, nazywa się e, e, Fiverr, e, e, taka strona, tak? E, zaraz pokażę. Chyba tak się pisze, tak? Jak się, jak, jak się nie mylę. I ten, i na tej stronie też jest, e, nie jest ten, e, źle też, tak, dobrze, a czy nie, źle napisałem.
Dobrze napisałem. Okej, tutaj, tak? To jest tak, to strona po, po angielsku, tak? E, ludzie oferują swoje jakieś rzeczy, żeby można było robić free, freelance, tak? Możesz to przetłumaczyć na Google polski, możesz sobie napisać nauka języka polskiego, tak? Albo robienie logo tutaj, w tej stronie, tak? Albo e, e, sprzedawanie timelapsów, albo robienie timelapsów, albo jakoś, jakoś coś umiesz robić, robienie muzyki, wiesz, naprawdę, nie wiem, kurwa, jakaś, jakiś serwis, no, nie wiem, no, pluć w kubek umiesz robić, to to robi, takie coś, już sprzedawać swój serwis, tak? I weź, już masz trzy rzeczy, tu sprzedajesz na Allegro, tu masz, kurde, kasę to, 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 tamto, może jeszcze rodzina ci pomoże, wiesz, oszczędności możesz też troszeczkę uskubać, tam włożyć w skarbonkę, wiesz, tam takie rzeczy, wiesz. I później następnym krokiem bym zrobił, starał się zrobić kanał YouTube. No tak? YouTube kanał, walisz o dupie Marynie, będziesz mówił, co dziś na język, co, co jakie masz zainteresowania, tak? Dzisiaj robisz, kurde, nie wiem, grzebiesz w nosie, to robisz, słuchajcie, tak się grzebie w nosie, <laughs> tak? Wiesz, sobie żart robię, nie? Na przykład, nie wiem, no wyprowadzam kota, no na dwór, no patrzcie, mój kot skacze na drzewo, uhu, zajebiście, ludzie by to oglądali może kiedyś, no. A później za może pięć lat zmienić nazwę swojego kanału na coś poważniejszego i będziesz robił interes i biznes, masz już subskryberów takich, wiesz. I tu jest, wiesz, musisz coś zacząć, wiesz. I też może też, może zrobić tak, tak samo, że możesz też dać e, e, taką, na, e, jak się nazywa po polsku, advertisement, jak się nazywa? Reklamę, o, na przykład, taką, wiesz, na samym dole klatki, czy tam gdzieś w bloku, czy na gdzieś na, gdzieś na nie wiem, na, na placu, że wyprowadzasz psa na przykład w godzinach dziewiąta do jedenastej dla, dla kogoś, albo robię zakupy dla starszych pań w godzinach od, pier- od dziewiątej rano do godziny drugiej, albo na przykład, nie wiem, wynoszę śmieci tutaj w, w obrębie tego osiedla od godziny, kurde, dwudziestej drugiej, od godziny dwudziestej do dwudziestej czwartej na przykład, nie? I widzisz, już się kasa kręci. Nie chcę ci robić takiej kasy. Nikt nie będzie wiedział, że, coś, że to jesteś ty, nie? Ale tutaj już, a później wam pokieruję, gdzie tą kasę macie włożyć, nie? Jak mój kanał może posłuchać, może nie, ja tylko robię pierwsze wideo teraz o takich e, właśnie e, mało doświadczonych ludziach, którzy mają zero pieniędzy, tak? Ale, ale warto posłuchać, co mam do powiedzenia, bo jakieś też taka byłem osobą, tak? Albo druga rzecz. Bo ten Twitch, tak? Gracie w te gry komputerowe, to grać na Twitchu i tam robić konto, robić sobie sens tam, wiesz, życia tam, albo z Twitcha na YouTube też, wiesz, możesz mieć kanał YouTube, Twitch i tutaj możesz grać, kurde, sobie, nie wiem, w Wiedź- Wiedźmina, bo tam jakąś inną grę komputerową i tutaj możesz już mieć jakieś ten, nie to, że ludzie grają w gry komputerowo, siedzi w rogu gra i to nie, ani w, ni gruszka, ni w pietruszka, kurwa, nic się z tego nie stanie, nie? Będzie tylko do sobie dla swojej przyjemności, a tak to dla przyjemności może innych ludzi to będziesz robił, a ludzie będą mieli z tego przyjemność, ci będą kasę płacili, wiesz. I, i tutaj jest, wiesz, e, duże takie właśnie, kurde, rzeczy. Też, co jeszcze, tak jeszcze powiem, co można robić. E, Kanał YouTube, nawet jeden albo dwa i wkładać z, z, za darmową muzykę w, w YouTube, tak? Robić album mu- muzyczne, wpisać YouTube Free Library, to jest darmowa muzyka. Teraz wam pokażę tutaj. E, YouTube Free Okej, YouTube free, czekaj, coś wyskoczy, no. A, free, free music, okej, sorry. Free music. I patrzcie, teraz wyskoczy wam właśnie e, YouTube Library, patrz. Widzisz YouTube Music, nie? Widzisz? YouTube Music. I patrz. O, Your Music YouTube Never, bo nie wiem, to, to kurwa, co to jest? E, YouTube Library, kurwa, tu jest taka ta strona. Już nie będzie nic tam tego wideo, to ja przygotowano. Okej, uwierzcie mi, wpiszcie tutaj YouTube Library, tak? E, e, YouTube Le, Library Music, o, no, czekajcie, ma wpiszę, no. Sorry, że tutaj nie tym przygotowałem się, może przedłużam, albo Music YouTube, YouTube Library Free. Czekajcie chwilę, sorry. Albo nawet, e, gdzie to jest? O, Audio Library, tak, YouTube tutaj jest. I tutaj stąd możecie właśnie wziąć to właśnie e, e, tą, tą muzykę, tak? I włożyć na swój kanał i za darmo mieć w ogóle, no tu jest ktoś ma kanał, widzisz, tak, o takie coś, taki kanał zrobić, patrz, on ma to za, to, to, to za darmo, jak wpisz sobie w Google za darmo muzyka do, na YouTube i jest właśnie dużo właśnie takich miejsc, to mam napisane jeszcze w moim zeszycie, na przykład, może, dobra, no, no, nie, nie ma, nie ma, wiesz, tylko pomysł wam dzisiaj daję tutaj, nie? Tutaj patrzcie, Audio Library, widzisz, i to za darmo muzyka, patrzcie, ktoś ma cztery miliony sub subskryberów, kurwa, no, no masakra, no to co możesz tak samo robić. Codziennie wkładasz pięć, cztery kawałki muzyki za darmo na kanał i ludzie będą słuchali, nam tam wchodzić siłownia, e, yoga, przed spaniem muzyka, takie pierdoły, ale już się kanał buduje, nie? A co też możesz drugie robić, to też możesz robić na, e, robić timelapse. Możesz sobie położyć sobie kamerę czy telefon na okno i jak się niebo tam, wiesz, ten, albo gdzieś tam na moście, wiesz. I takie timelapse też właśnie sprzedawać. I też to się sprzedaje, nawet na tym właśnie, e, tutaj na tym Fiverr, Fiverr, no. Tutaj też możesz ten timelapse właśnie też sprzedawać, tak? I właśnie radzę wam właśnie takie co zrobić i swój umysł nastawić na jak gry komputerowe. Jakbyś grał w grę komputerową, nie? To gra w swoje życie, nie? Twój quest to jest robić kasa, nie? Dobra, chłopaki, trzymajcie się, na razie. Chcecie posłuchać, to jeszcze nagram jeszcze jedno wideo dla was, takich właśnie ludzi, którzy nie mają pieniędzy, a chcą inwestować. No, na razie, pozdrawiam.